Cześć, z tej strony Scarlett, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek. Jak wiecie, dzięki programowi Game Changers i E A mam możliwość testowania dla Was najnowszych akcesorii, czyli kompaktowego życia do The Sims cztery. Oczywiście dziękuję E A za klucz do produktu. Natomiast dzisiaj postanowiłam wykorzystać akcesoria w praktyce i pokazać Wam jeden z domków, ponieważ będzie ich, no właściwie no trzy domki będą. Możecie się spodziewać, najmniejszy już mam wybudowany, ale czeka sobie na zmontowanie. Natomiast teraz przed Wami jest domek średni, sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery kratki i bardzo zależało mi na tym, żeby już ten domek średni był dla trzech osób, tak samo jak, wiecie, będzie u mnie na kanale w tej budowie także ten najmniejszy, który Wam zaprezentuję, nie wiem kiedy, w czwartek albo wcześniej, jeżeli będziecie chcieli. On jest dla dwóch osób, ten na sześćdziesiąt cztery kratki jest dla trzech osób, natomiast ten taki już najmniej mały, <laughs> bo na kratek bodajże około stu, jest i będzie przeznaczony dla czterech osób, ale to będzie oczywiście później. Dzisiaj skupiamy się na tym średnim, ponieważ jego sobie wzięłam na pierwszy rzut i ten powstał jako pierwszy, bo wydawało mi się, że najprościej będzie zacząć od tego. Wiecie, ten domek taki na sto kratek to taki nie wydaje mi się jakimś wielkim wyzwaniem. Największym wyzwaniem dla mnie był ten domek na trzydzieści dwa, natomiast ten jest taką em, dobrą okazją do e, <laughs> wkręcenia się w klimat najnowszych akcesoriów. I powiem Wam, że ja wciąż jestem nimi em, urzeczona. <laughs> Nie wiem, czy tak się mówi, ale naprawdę wciąż uważam, że są must have'em i jeżeli macie możliwość, zastanawiacie się nad tym ech, i nie wiem, no kupujecie akcesoria od razu, to no naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać. Jeżeli w ogóle gracie bez modów, to już totalnie, totalnie, totalnie. Zresztą zobaczycie, jak te meble tutaj wszystkie porozmieszczałam. O dziwo w tym domku największą dla mnie trudnością było ustawienie dachów, jak nigdy, bo ja bardzo dachy lubię. Wy macie całe te etapy jakby powycinane, ponieważ wydaje mi się, że dosyć interesującą sprawą to to nie jest, jak ja te dachy układam, wiecie, tam tak kręcę, tak kręcę i stwierdzam, nie, to mi się nie podoba. Natomiast i tak trochę z tych zmagań jeszcze Wam zostawiłam, żebyście się nie czuli tacy osamotnieni z tym, ponieważ czasami jak wrzucam te budowy, bardzo dużo dostaję komentarzy typu, że ktoś chciałby budować jak ja, że coś tam, on nigdy tak nie zrobi. I wiecie, tutaj jest chyba dobra okazja do tego, żeby Wam powiedzieć, że trening czyni mistrza i to nie są żadne jakieś głupoty i jakieś oklepane frazesy, ale naprawdę szczerze Wam to mówię, bo ja nie uważam na przykład, żebym budowała jakoś nie wiadomo jak wybitnie. Jest kilka rzeczy, które mam wyuczone i je po prostu sobie tutaj stosuję w różnych takich konfiguracjach.
A bardzo dużo buduję i wydaje mi się, że im więcej buduję, tym po prostu te domki wyglądają coraz lepiej, więc Wam też zawsze to polecam i pamiętajcie o tym, to nie chodzi tylko o budowę, ale zawsze w każdej rzeczy, którą robicie, trening czyni mistrza i jeżeli chcecie coś osiągnąć, no to trzeba na to czas poświęcić, trzeba się rozwijać w danym temacie, oglądać, interesować i jesteście w stanie zrobić jakieś podstawowe rzeczy. Do, wydaje mi się, do wielu rzeczy nie trzeba mieć od razu z góry jakiegoś nie wiadomo jakiego talentu, bo talent to w sumie z malowaniem to jest chyba taka kwestia, mi się wydaje. Nie żebym była jakimś specem, to jest tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, od razu tutaj podkreślam. Natomiast wydaje mi się, że nauczyć się rysować jako tako można, natomiast talent to nie wiem, miał jakiś Picasso, czy inny Michał Anioł, czy coś w tym stylu. Natomiast jako tako nauczyć się rysować, no to trzeba wyćwiczyć rękę, no i trzeba mieć tutaj podstawy, nie? Więc tak samo jest tutaj z budowaniem w tej grze. Wydaje mi się, że podobnie będzie z architekturą, żeby tworzyć naprawdę fajne budynki, trzeba znać zasady, takie realne budynki, bo ja w życiu nie utożsamiam tej gry i tego, co widzicie tutaj, z tym, co jest w rzeczywistości, bo większość budynków, które ja tworzę, raczej nie miałyby szans zaistnieć w rzeczywistości ze względu na różne zasady, które są właśnie podczas budowy. I <laughs> może taki budynek by się prędzej zawalił, niż stał sobie tak swobodnie. Jezu, o czym ja w ogóle wam mówię na tym komentarzu? No, tak czy inaczej przejdę może do tych akcesoriów, ponieważ rozgaduję się na tematy zupełnie z kosmosu. Powiem wam tak. Te meble są piękne, mają różne wersje kolorystyczne, tylko wiadomo, że w pewnym momencie może to się znudzić, no bo jest ich jednak kilka. Natomiast ja będę tutaj cały czas podkreślać, że to są jedne z najlepszych, dlatego że są bardzo fajnie dopracowane te obiekty. Jak przyjrzycie się chociażby umywalce, czy tak zwanemu przeze mnie pierdolnikowi kuchennemu, czyli tej półeczka, taka półeczka jest do kuchni z duperelkami, to naprawdę widać, że te szczegóły są dopracowane, nie jest to zrobione tak na odwal się, widać, że tutaj jakiś czas był poświęcony na to, żeby to stworzyć, nie wiem, ktoś to zaprojektował fajnie i to są takie obiekty, które będą Wam towarzyszyć w całej Waszej rozgrywce, tak mi się wydaje, takie bardzo uniwersalne i cieszę się, że tak jest, ale zauważyłam jedną wadę i też moi wspierający zauważyli, pozdrawiam moich wspierających. Wspierający to wiecie, jest grupa osób z płatną subskrypcją w sumie na moim kanale, można tak powiedzieć. Mamy swoją konwersację, rozmawiamy tam o różnych rzeczach, między innymi o moich seriach, ale też tak na luzie. Wszystkie informacje o wspieraniu macie tutaj przy zakładce subskrybuj pod tym materiałem wideo na moim kanale. Można też wspierać przez Patronite'a, to jest jedna i ta sama konwersacja, trochę się różni cenowo, ale to nieważne. Do czego zmierzam? Ano do tego, że zauważyliśmy, że no chociażby tych Wiecie, w łazience mamy kibelek, mamy umywalkę, ale nie mamy ani wanny, ani jakiegoś prysznica, czy też prysznicu, nie wiem jak to odmienić poprawnie, możecie mi powiedzieć i tak pewnie nie <laughs> zapamiętam, ale z chęcią się dowiem. I no kurde, no brakuje tego, bo jednak te, co mamy z podstawy, no można dopasować, ale wiecie, zawsze jakieś te akcesoria, pakiety, dodatki mają swój klimat taki meblarski, można to mieszać, ale czasami nie do końca wszystko się ze sobą zgrywa, chociażby kolorystycznie i tak mi się wydaje jest w przypadku em, łazienki, bo umywalka, którą dostajemy, ma naprawdę fajne wersje kolorystyczne, no ale ten, nie wiem, ta wanna chociażby jakoś tak już z podstawy niby pasuje, ale mogłoby być lepiej. Wiecie, o co chodzi, nie? Ale to są takie już pierdoły, to jest takie czepianie się różnych bzdet, żeby w ogóle się do czegoś przyczepić, żeby nie było, że ja jestem zbyt jakaś taka łaskawa dla tych rzeczy, bo nie jestem, jak wiecie. Natomiast, jak mówiłam, dodatek mnie naprawdę mocno zainspirował i to nie jest jedyna rzecz, którą zobaczycie na kanale. Cieszę się, bo dawno nie miałam takiej potrzeby budowania w grze. Ja, wiecie, że trochę miałam przestój na kanale, z tym teraz znowu te budowy wskakują i dla osób, które czekają na sto Dzieci Express, ja wiem, że dzisiaj jest dzień, gdzie one powinny się pojawić, bo jest poniedziałek, sto Dzieci Express pojawia się w poniedziałki, środy. Natomiast wydaje mi się, że to jest ważniejsze, żeby Wam jeszcze tutaj tuż przed premierą tych akcesoriów pokazać, jak to wygląda, jak to można połączyć, jak to fajnie będzie wyglądać. I dajcie mi proszę znać, nie wiem, właściwie to zapraszam Was na Instagram, ponieważ na Instagramie zrobię ankietę i powiecie mi, czy chcecie po prostu we wtorek dostać sto Dzieci Express, czy może we wtorek chcecie dostać tą kolejną budowę, no i trochę poprzestawiać te filmy. A a propos właśnie filmów, bo wiecie zawsze, że dziesięciolecia przypadały na piątki, wtorki, czwartki niegdyś były dniami, w których pojawiało się R W D G, ale aktualnie R W D G jest zakończoną serią, więc to są takie luźne dni, gdzie publikuję wszystko. A najnowsza seria, czyli pomyłki, życiowe pomyłki, w skrócie można powiedzieć pomyłki, ale te życiowe pomyłki to wiecie, tak za dużo pisania w tytule, się nie robi takich długich tytułów, dlatego zostały pomyłki. Pojawiać się będą raczej na weekend. Jeszcze nie wiem, czy to będzie sobota, czy niedziela, no ale raz w tygodniu, dlatego że cutsceny trochę wymagają, więc muszę nad tym posiedzieć. Ale to jak mówię, jest taki plan, którego nie mogę się trzymać sztywno, bo różne sytuacje wynikają w trakcie nagrywania. To jak teraz właśnie premiera tego rozszerzenia, bo nikt o tym nic nie wiedział, nigdzie nie było informacji, wszyscy sobie siedzieliśmy i nagle ja dostaję spam wiadomości, że Scarlett, bo są nowe akcesoria, popatrz i w ogóle ja takie, co? Jakie akcesoria, nie? I o co chodzi? A więc no, to było bardzo dużym zaskoczeniem, dlatego nic nie chcę mówić Wam na sto procent odnośnie na przykład publikacji jakichś materiałów, bo wiecie jak to jest, że życie sporo z tego weryfikuje, natomiast jest taki ogólny plan, który raczej w no, osiemdziesięciu procentach się <laughs> sprawdza na moim kanale, więc no, tak to jest. Ale chyba wolicie, jak tak mniej więcej wiecie, czego możecie się spodziewać, niż totalnie nie mieć pojęcia, bo tak to przynajmniej przychodzi dany dzień i możecie sobie wywnioskować, że coś będzie. Tak samo jak właśnie te piątki. Wiem, że zawsze czekacie na te dziesięciolecia i pytacie się już, nie wiem, chociażby w czwartek, dopytujecie, czy na pewno dziesięciolecia się po-, pojawią, więc miło, fajnie. Wydaje mi się, że to się naprawdę sprawdza na kanale. Dobra, gadam pierdoły. Miałam gadać o tych akcesoriach, ale wydaje mi się, że wszystko tutaj idealnie widać. Ja sobie mm, wzięłam właśnie za punkt honoru, że umieszczę w tych sześćdziesięciu czterech, bo to są sześćdziesiąt cztery kratki, tak mi się wydaje. Jeżeli sześćdziesiąt dwa, to sorry, ale jeszcze nie pamiętam to tak z głowy, a jak komentuję, to widzę tylko na takim no, podglądzie kiepskiej jakości, <laughs> więc nie, nie wiem, co tam jest napisane. Natomiast tak, to było takie najważniejsze dla mnie, żeby te dziecko jakieś mogło się jeszcze w tym domu z-, zmieścić. I powiem Wam, że aż mam ochotę sobie pograć naprawdę jakąś rodzinką w takiej małej przestrzeni, bo wygląda to po prostu cudownie, jest takie klimatyczne i te cechy, które mają te małe domki, bardzo są adekwatne do tego, um, do tej wielkości. Ale ten domek trzydzieści dwa na trzydzieści dwa myślę, że też Wam się spodoba. Mam nadzieję, że ten domek też Wam się spodoba, który tutaj oglądacie. Ja go opublikuję w galerii bez progu. Jednak jeżeli oglądacie ten film, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, bo um, wiecie, mm, to takie miłe jest. <laughs> Inspirujące, tak Wam powiem, bo jak widzę, że jakiś typ budynków na przykład zbiera większą Waszą uwagę niż inny, no to wiadomo, że będę szła raczej w tym stylu, żeby to się Wam jakoś podobało, bardziej przydało. Więc jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło. Natomiast dom zostanie opublikowany nie dzisiaj, ale jutro, ze względu na to, że premiera tych akcesoriów jest dopiero dwudziestego pierwszego, czy dopiero albo już dwudziestego pierwszego stycznia i ja po prostu zwyczajnie nie mogę tego <laughs> wrzucić do galerii przed premierą. Natomiast w już tego dwudziestego pierwszego to otrzymacie w momencie, kiedy po prostu gra już pojawi się na Origin, gdzie już będę wiedzieć, że sobie w nią pogrywacie, pobieracie, tak żebyście mogli przetestować te akcesoria i też możecie mi od razu dać znać, czy łazienka jest y, używalna, w sensie takim, że dam tam toaletę, natomiast nie do końca jestem pewna, czy to będzie funkcjonalne. Wydaje mi się, że tak, ale pewności nie mam. I jeszcze jedna uwaga, bo w kuchni zastanawiałam się, czy zlew nie będzie kolidował i czy simowie będą mogli przyrządzać Jedzenie. Ja jestem w osiemdziesięciu czy tam osiemdziesięciu pięciu procentach przekonana, że na tych, ym, narożnych, w The Sims cztery, na narożnych blatach oni mogą gotować. Natomiast nie mam stuprocentowej pewności, więc w tym wypadku, jeżeli nie będą mogli, no to będziecie musieli sobie ten zlew w kuchni usunąć. Ale łazienka jest właśnie dlatego ustawiona bardzo blisko kuchni, żeby simowie nie biegali nie wiadomo ile z talerzami. No w takiej przestrzeni, jaką mamy tutaj, trzeba iść na różne ustępstwa i różne rzeczy wrzucać. Dom, który buduję, jest tylko i wyłącznie z podstawy i najnowszych akcesoriów, więc nie musicie się stresować, możecie sobie go pobrać, bo na pewno będziecie mogli mm, pograć. Przypominam jeszcze tylko, że przy okazji serii Pomyłki jest konkurs, w którym możecie wygrać podstawę do The Sims albo uniwersytet, rozszerzenie do The Sims cztery. Więc jeżeli macie ochotę, to odsyłam Was do tego filmu, ponieważ tam macie różne zasady odnośnie tego, co trzeba zrobić, żeby wygrać podstawę albo uniwersytet. A nawet jeśli nie macie, czy nie macie, nawet jeśli macie już, wiadomo, że The Sims cztery raczej podstawę większość z Was ma, uniwersytet nie wiem, to zawsze możecie wziąć udział po to, żeby móc komuś to ofiarować w prezencie, bo na pewno macie jakichś znajomych, może znacie kogoś, kto bardzo by chciał, ale nie wiem, z jakiegoś powodu nie może mieć. Klucze są do wersji na peceta i ym, są do wykorzystania na, do, na do <laughs> Origin, więc trzeba mieć oczywiście oryginalną grę, żeby móc te klucze wykorzystać. No i tyle. Będę się z Wami powoli żegnać. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Odsyłam Was na Instagram, ponieważ na Instagramie są różne fajne, ciekawe rzeczy. Przypominam, że możecie przynależeć do grupy Team Scarlett, gdzie możecie dzielić się swoją twórczością. Jest to grupa mojego kanału. Ostatnio tam jestem troszkę mniej aktywna, ale będę się pojawiać z powrotem, patrzeć, co tam się dzieje ciekawego. Na Facebooka też Was zapraszam. Facebook jest taki na luzie, raczej wrzucam Wam tam jakieś materiały. Nie wiem, coś jak popatrzę i coś mi się spodoba, to Wam to wrzucam. A Instagram to jest w ogóle już taki prywatny. <laughs> Jakieś pierdoły zawsze się tam pokażą, czy nie wiem, jakieś rysunki, nie rysunki, cokolwiek będę robić. Czy coś mi się spodoba i będę chciała się tym podzielić, to tam zobaczycie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Zapraszam Was oczywiście na mój drugi kanał, kanał, w którym główną atrakcją jest to, że pogrywamy wszystko inne, co nie jest The Sims, więc tam nawet jak zadajecie pytania o The Sims, to się śmieję, The Sims, przepraszam, to się śmieję, że ja nie wiem, co to w ogóle za gra jest, <laughs> bo chcę, żeby właśnie to zostało tak, jak jest, że tutaj nam Scarlett pogrywamy w The Sims, natomiast ten drugi, żeby był od tej gry trochę wolny, bo też trzeba sobie czasami zrobić odpoczynek, nie? Od tego wszystkiego nie mieszać i, i nie łączyć. Oczywiście ja to w żartobliwy sposób piszę, że, że nie wiem, o co chodzi, nie, nie na zasadzie, żeby was urazić czy coś, ale to tak tylko wspominam, że No, pytania o The Sims kierujcie raczej tu, nie tam, bo ja komentarze czytam i tu, i tam, więc wszystkie praktycznie komentarze, no wszystkie czytam, więc yy, nie ma tak, żebym coś ominęła, bo po prostu to jest tak, że jak wchodzicie na kanał, to macie całą listę wszystkich komentarzy ostatnio napisanych i nieważne pod którym filmem, po prostu wszystkie, wszystkie, wszystkie się wyświetlają, także mm, nie mam z tym problemu, widzę, co piszecie, więc yy, śmiało, jak macie ochotę o coś zapytać konkretnego, to jeżeli będę znała odpowiedź, to wam odpowiem. No, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się standardowo cieplutko. Wszystkiego dobrego. Cześć!